Odcinek dwieście pięćdziesiąt siedem Streszczenie. Chociaż plan uwiedzenia Cagataya kończy się porażką, Yildiz jest niezachwiana w swoim zamiarze bycia z nim. Hasan Ali wyprawia przyjęcie na cześć zawartej umowy między firmami. Ender czuje się zniesmaczona atrakcjami, jakie zapewnił swoim gościom. Nazajutrz pracownicy holdingu Argun przenoszą się do nowej siedziby. Yildiz odkrywa, że Cagatay mieszka w tym samym apartamentowcu, w którym ona wynajęła mieszkanie. Jest pewna, że to znak od losu. W mieszkaniu Yildiz dochodzi do awarii, przez co nie może ona wykąpać Halit Kane'a. Cagatay udostępnia jej swoją łazienkę. Mert próbuje wymóc na żonie, by przeniosła na niego własność posiadanych przez siebie udziałów. Gdy Zera po raz kolejny odmawia, mężczyzna decyduje się przystać na propozycję Sahiki, by razem okradli firmę. Feride, mama Cagataya, dowiaduje się, że w mieszkaniu jej syna pojawiła się jakaś kobieta z dzieckiem. Natychmiast idzie to sprawdzić. Odcinek dwieście pięćdziesiąt osiem Streszczenie. Feride i jej pracownica, a zarazem przyjaciółka, Guler chcą przeszukać dom Cagataya, aby dowiedzieć się, kim jest dziewczyna, która przyszła do jego mieszkania z dzieckiem. Yildiz piecze ciasto i zanosi je Cagatayowi w ramach podziękowania za użyczenie łazienki. Kilka dni później Cagatay zrywa ze swoją dziewczyną. Yildiz postanawia wykorzystać okazję i zaprasza mężczyznę na spacer. Dlaczego nic nie mówisz? Pytam, gdy oboje kroczą alejką. Zapomniałeś mojego imienia? Nazywam się Yildiz, mówiłam ci to kilka razy. Jesteś teraz niekulturalny, złościsz mnie. Słuchaj, naprawdę trudno mi zapamiętać imiona, ale twojego nie zapomnę nigdy, zapewnia Cagatay. Moje zachowanie nie ma nic wspólnego z Selin. To moja dziewczyna. Teraz już była. Co się więc stało? Dzisiaj zadzwonił do mnie ojciec. Od dawna z nim nie rozmawiałem. To dobrze, że w końcu zadzwonił. Niezbyt dobrze dla mnie. Co sprawiło, że tak myślisz? Co ci powiedział? Ciągle do mnie dzwoni. Chce się spotkać, ale ja odmawiam. Założył nowy biznes i chce, żebyśmy razem pracowali. To miłe. Dlaczego nie chcesz? Uważam, że nie powinno się kłócić z bliskimi sobie osobami. Zwłaszcza z ojcem. Gdybyś wiedział, jakie rzeczy ja ludziom wybaczałam. Myślę, że przebaczenie jest dobre dla duszy. To nie jest dla mnie taka proste, odpowiada Cagatay. Dziękuję ci za rozmowę. Nie ma problemu. Mogę cię słuchać całą noc. Akcja przeskakuje do następnego dnia. Cagatay je śniadanie ze swoją mamą.
Muszę ci coś powiedzieć, oznajmia mężczyzna. Tata zadzwonił do mnie wczoraj. Czego chciał? Przeniósł siedzibę swojej firmy do Stambułu. Chce, żebym z nim pracował. Niech będzie przeklęty. Chce zabrać cię ode mnie. Mamo, na pewno się z nim nie spotkam. Mówię ci to tylko dlatego, żebyś nie dowiedziała się od kogoś innego. Yildiz przyjeżdża do holdingu. Spotyka na korytarzu Metina. Przyszłam porozmawiać o przyszłości Halit Kane'a, oznajmia dziewczyna. Czy coś się zmieniło po tym, jak firmy się połączyły? Nic się nie zmieniło. Jeśli nastąpi jakaś zmiana, powiadomię panią. Jeśli chcesz, mogę cię poznać z panem Hasanem Alim. Prawnik prowadzi Yildiz do gabinetu Hasana. Nieoczekiwanie do pomieszczenia wpada Feride, mama Cagataja. Urządza byłemu mężowi awanturę i każe mu trzymać się z dala od jej syna. Przy okazji bierze Yildiz za kochankę mężczyzny i mówi, że powinna się wstydzić umawiać z facetem, który mógłby być jej ojcem. Wieczorem Feride ponownie rozmawia z synem, tym razem w jego mieszkaniu. Najpierw rozmawia z tobą pracy, a później zabawia się z kochanką, mówi wzburzona kobieta. W porządku, mamo, ale dlaczego tam poszłaś, pyta Cagatay. Dlaczego miałabym nie pójść? Ktoś musiał mu pokazać, gdzie jest jego miejsce. Nie zatrzyma się w inny sposób. Nie pozwolę mu cię oszukać. Nie wierzyłem mu do tej pory. Dlaczego teraz nagle miałbym mu zaufać? Szkoda, że jej nie widziałeś. To była prosta i tania kobieta. Mam nadzieję, że nigdy nie zakochasz się w kimś takim. Rozlega się dzwonek do drzwi. Cagatay otwiera i widzi znajdującą się przed wejściem Yildiz. Gdzieś podziała się ulubiona butelka Halit Kane'a, oznajmia przybyła. Nigdzie nie mogę jej się znaleźć. Może zostawiłam ją u ciebie. Zaraz to sprawdzę. Mężczyzna wraca do salonu. Kto przyszedł? Pyta jego mama. Przyjaciółka. Butelka jej dziecka została tutaj. Feride natychmiast udaje się do przedpokoju. Na widok dziewczyny, którą wcześniej wzięła za kochankę byłego męża, robi wielkie oczy. Co tutaj robisz? Pyta Feride, wbijając w przybyłą wściekłe spojrzenie. Nie ma jej tutaj, Yildiz, oznajmia Cagatay, wracając do drzwi. Znasz ją? Pyta mama z oburzeniem w głosie. Tak, to Yildiz. Mieszka w tym budynku.
To kochanka twojego ojca. Co ty mówisz? Tym razem córka Asuman reaguje oburzeniem. Nie udało ci się uwieść ojca, więc postanowiłaś spróbować z synem, tak? Jak pani ze mną rozmawia? Coś takiego jest niemożliwe. Synu, widziałam dziś na własne oczy. Siedziała obok twojego ojca. Przyszłam na spotkanie biznesowe z panem Hasanem Alim. Został wspólnikiem w firmie mojego byłego męża, który zmarł. Niech Bóg strzeże mężczyzn przed takimi kobietami jak ty, grzmi Feride. Czy możecie się obie uspokoić? Prosi mężczyzna. Mamo, wróć do środka. Kobieta obrzuca syna groźnym spojrzeniem, ale odchodzi. Cagatayu, twoja mama wszystko źle zrozumiała, tłumaczy Yildiz. Poszłam tam w sprawach biznesowych. Czy coś innego byłoby możliwe? W porządku, nie ma problemu. Wracaj do swojego mieszkania. Dobrze, idę. Miłego wieczoru. Cagatay zamyka drzwi i wraca do mamy. Mamo, na miłość boską, postradałaś zmysły? Pyta. Nie miałaś prawa krzyczeć przy drzwiach. Yildiz jest moją przyjaciółką. Jaka z niej przyjaciółka? Ona nie patrzy na ciebie jak na przyjaciela. O tej porze przychodzi do mieszkania mężczyzny. Od razu widać, co jest jej celem. Przyszła, bo szukała butelki jej dziecka. To wszystko. Nie mogę uwierzyć, że dałeś się na to nabrać, synu. W ciągu dnia jest z twoim ojcem, a nocą przychodzi do ciebie, spryciula. Mamo, też to słyszałaś. To nie ma z nim nic wspólnego. Co innego miała powiedzieć, pyta kobieta. Myślisz, że przyznałaby się do tego, że chce być z wami oboma w związku? Bóg nad tobą czuwa. Dobrze, że tu przyjechałam. Posłuchaj, ta dziewczyna jest bardzo niebezpieczna. Szuka ojca dla swojego dziecka. Bądź mądrzejszy, proszę. Mamo, naprawdę przesadzasz. Mężczyzna podnosi się z kanapy i opuszcza pomieszczenie. Tymczasem Yildiz opowiada swojej mamie o zajściu w mieszkaniu Cagataja. Asuman nie może pozwolić, by ktoś obrażał jej córkę w ten sposób. Wpada jak huragan do mieszkania syna Hasana i urządza awanturę jego mamie. Gdyby nie interwencja Cagataja i Yildiz, między kobietami niechybnie doszłoby do bójki. Nazajutrz Yildiz telefonuje do Cagataja. Naprawdę mi przykro z powodu tego, co się wczoraj stało, mówi dziewczyna. Twoja mama wszystko źle zrozumiała. Moja mama zdenerwowała się i nie mogłam jej powstrzymać. Uwierz mi, nie ma problemu. Poważnie, nie jesteś na mnie zły?
Oczywiście, że nie. To nie ty popełniłaś błąd. Przepraszam za zachowanie mojej mamy. W następnej scenie Yildiz wraz z mamą przychodzi do firmy. Zapoznaje ją z Hasanem Alim. Obie opowiadają o nieprzyjemnym incydencie, jaki miał miejsce wczorajszego wieczoru. Yildiz zauważa, że Hasan wpadł w oko jej mamie. Ojciec Cagataya zleca swojemu człowiekowi, by dopilnował, że jego była żona nie będzie więcej niepokoić Yildiz i jej mamy. Asuman i jej córka realizują swój pomysł i otwierają pralnię chemiczną. Odcinek dwieście pięćdziesiąt dziewięć Streszczenie. Yildiz nieustannie szuka pretekst do spotkania z Cagatajem. Jest zmartwiona, bo wydaje jej się, że mężczyzna jest na nią zły. Mama podsuwa jej pomysł, że powinny zorganizować spotkanie Hasana i Cagataya, dzięki czemu zjednoczą ojca i syna, którzy nie rozmawiali ze sobą od lat. Hasan Ali stara się być miły dla Ender i jest zaskoczony, ponieważ kobieta od początku jest do niego negatywnie nastawiona. Mert nie zgadza się na to, by Aysel zaczęła pracować w mieszkaniu Aysel, choć Zera bardzo go o to prosi. Asuman namawia Zerę na wspólny biznes. Ferid po raz kolejny ostrzega syna, by trzymał się z dala od Yildiz. Emir myśli, że klientka pralni jest nim zainteresowana i zostawia karteczkę w jej marynarce. Niestety liścik znajduje mąż kobiety, przychodzi do pralni i urządza scenę. Sahika wzywa Haluka do swojego gabinetu. Jak pamiętasz, kazałam ci poczynić przygotowania, mówi kobieta. Wstrzymaj się z tym na razie. Rozmawiałam z Mertem i wygląda na to, że zamierza się poddać. Nie możemy mu wierzyć. Musimy pomyśleć o czymś innym. Jeśli Mert nie ma odwagi tego zrobić, nie ma zatem potrzeby, żeby był z nami. Nie dojrzał wystarczająco do takich spraw. Ender jest przeciwna temu, by holding sponsorował wystawę sztuki, czego chce Hasan Ali. Asuman przychodzi do firmy i rozmawia z ojcem Cagataya na temat pomysłu pogodzenia go z synem. Mężczyzna radzi się jej odnośnie zakupu zegarka. Akcja przeskakuje do wieczora. Yildiz mówi Cagatayowi, że ma dla niego niespodziankę i zaprasza go do swojego mieszkania. Na miejscu na mężczyznę czeka jego ojciec. Asuman i Yildiz zostawiają ich samych. Cagatay, bardzo za tobą tęskniłem, synu, mówi Hasan, kładąc rękę na ramieniu syna.
Szkoda, że o tym nie pomyślałeś, kiedy od nas odszedłeś, odpowiada Cagatay, patrząc wrogo na ojca. Nie opuściłem ciebie, ale nie mogłem zostać z twoją matką. Cały czas do ciebie dzwoniłem, ale nigdy nie odpowiadałeś. Co mogłem zrobić? Mogłeś wytrzymać. Mogłeś to zrobić dla swojego syna. Nie jesteś jedynym facetem, który zakochał się w innej kobiecie. Ale nikt nie porzuca swojego syna. Ludzie tego nie robią. Ty zdecydowałeś inaczej, wybrałeś ją. Staram się od lat, by to naprawić, zarzeka się Hasan. A jednak byłeś szczęśliwy, kiedy tak się starałeś, stwierdza Cagatay. Co się z nami stało? Ze mną, z mamą? Czy my byliśmy szczęśliwi? Pomyślałeś o tym. Przepraszam, że cię skrzywdziłem. Nie mam żalu. Tak, byłem zły. Przez lata byłem zły, ale przestałem się tym przejmować. Posłuchaj, przyznaję się do swoich błędów. Ale nie wolno nam się rozdzielać. Kiedy człowiek jest zraniony, nie przestaje kochać. Przestaje to okazywać. Człowiek Hasana dostarcza do mieszkania Yildiz pudełko. Co to jest? Pyta Cagatay, biorąc przesyłkę do rąk. Spójrz, nigdy nie byłem daleko od ciebie, mówi Hasan. Może fizycznie byłem daleko, ale zawsze miałem cię w sercu. Jeśli zajrzysz do środka, zrozumiesz, co chcę powiedzieć. Zadzwoń do mnie, jeśli będziesz chciał porozmawiać. Hasan Ali wychodzi. Jego syn namyśla się przez dłuższą chwilę, po czym odkłada pudełko na półkę, nie sprawdziwszy zawartości. Akcja przeskakuje do następnego dnia. Cagatay uprawia poranny jogging. Spotyka Yildiz, która wyszła z Halitkenem na spacer. Myślałem, że wpadniesz do mnie dziś rano, mówi syn Feride. Bałam się, że możesz być na mnie zły. Zeszłej nocy byłem zły, ale już nie jestem. Co się stało? Pogodziliście się? Nie. Słuchaj, powiedziałem ci już wcześniej. To nie jest problem, który można tak łatwo rozwiązać. Potrzebny jest czas, ale mimo wszystko dziękuję, że o mnie myślisz. Przyjdź do mnie dziś wieczorem. Zjemy kolację. Dobrze, możemy. Yildiz wyciąga Halitkeina z wózka i bierze go na ręce. Bardzo kochasz swojego syna, stwierdza mężczyzna. Oczywiście, jestem jego mamą. Niektóre mamy zostawiają swoje dzieci z nianiami, nie są zainteresowane wychowaniem. Dlatego to powiedziałem. To matki, które nie kochają swoich dzieci, ale nie chcę mówić brzydkich rzeczy. Rozbrzmiewa dzwonek telefonu Yildiz. Dziewczyna przekazuje malca Cagatayowi, a po krótkiej rozmowie z mamą robi im zdjęcie. Akcja przenosi się do firmy. Sahika wchodzi do gabinetu Hasana.
Szefie, w ogóle nie ufam Mertowi, oznajmia kobieta. Nie wypada mi skarżyć się na mojego kolegę, ale Mert wciąż jest tylko pracownikiem, a ja twoim partnerem. Co to znaczy, że mu nie ufasz? Myślę, że w jego głowie pojawiły się inne plany po fuzji. Jest bardzo ambitną osobą. Myślę, że chce przejąć udziały należące do Zery i Lili. To ich sprawa. Mnie to nie interesuje. Masz rację, ale i tak chcę cię ostrzec. Mert mierzy wysoko. Przyszedł tu jako asystent dyrektora, a teraz zarządza firmą. Musimy być ostrożni. Pani Sahiko, dziękuję bardzo za ostrzeżenie. Pomyślę o tym, mówi Hasan Ali. Wkrótce odwiedza go Mert, który z kolei ostrzega go przed podstępnymi działaniami Sahiki. Tymczasem Ferid sprawdza telefon syna, by zobaczyć wiadomość, jaką przed chwilą otrzymał. Zawarte jest w niej zdjęcie, na którym trzyma Halit Keina na rękach. Kobieta jest wściekła na syna. Opisywane odcinki można obejrzeć w oryginalnej wersji językowej w serwisie YouTube. Początek dwunasta pięćdziesiąt dziewięć wideo, YasakElma osiemdziesiąt sześć. Bolum, koniec dwunasta dwadzieścia cztery wideo, YasakElma osiemdziesiąt siedem. Bolum.